Dobra wiadomość dla wszystkich, którzy w ferie wybierają się na narty w Alpy albo generalnie planują urlop w jednym z europejskich państw, które posługują się wspólną walutą. Obserwowana od kilku tygodni duża siła złotego sprawia, że dziś kurs pary euro-złoty spada, pomimo że jednocześnie samo euro umacnia się do innych walut, w tym do amerykańskiego dolara. Dziś kurs pary euro-złoty wraca w okolice poziomu 4,20, czyli wraca w okolice swoich siedmioletnich minimów. Jeżeli chodzi o samego złotego, to bez wpływu na jego dzisiejsze zachowanie będzie decyzja Rady Polityki Pieniężnej. Tutaj nie ma wątpliwości, Rada stóp procentowych nie zmieni, pozostawi je na wysokim poziomie, co zresztą jest jednym z czynników stojących za obecną siłą złotego. Analitycy, generalnie rynek oczekuje, że pierwsze obniżki w Polsce nastąpią dopiero po wyborach prezydenckich. Wskazuje się tutaj konkretnie lipiec tego roku.